O Jezu. Idealnie. Boże, jak fantastycznie, że to dostałem. Dobra, my na tym kończymy. My na tym kończymy. Nie będę się musiał wybrać do barbera, bo ta fryzura mi nie odpowiada. Wolałbym wyglądać jak Żebrowski. Ale czy my na tym kończymy, czy najpierw idziemy do barbera? Skoro już tu jestem, chodźmy do barbera. Być fresh. Trochę długie odcinki ostatnio wychodzą. Nie wiem, czy ten, co, co, żem, co żem nagrywał wcześniej, znaczy nagrywał, no po prostu live'a miałem. Tylko nie przetnę na pół, bo tam wyszło chyba prawie godzina. No, gdzie jest jakiś ten, co tnie. Ale tutaj <coughs> w Novigradzie no musi być, nie? Wiem, że na pewno jeden jest na Skellige, na tej głównej. No właśnie, i co się dzieje? Która to jest godzina, że go nie ma? Siódma. To weźmy sobie, zróbmy medytację, tak do dziewiątej. To jest dziewiąta, tak? Dobrze. Jak nie tam, to w Oxenfurcie. Też nie ma? No to takie nożyczki są narysowane, nie? No niemożliwe, żeby nigdzie nie było barbera. Sprawdzę sobie na necie. Barber Wiedźmin trzy. Grafika.
Musimy sprawdzić sobie tak. Mamy tutaj most świętego coś tam. Gdzieś tu powinien być barber. W ogóle dlaczego te znaczniki tak znikają? O, sprzedawcy i rzemieślnicy, nie? I typa nie ma. Musimy tym mostem przejść tam trochę na prawo, tak? I w dół.
Znowu się na obiad spóźnił.
Jednego jestem pewna.
Nic nie boli tak jak życie.
Wznośmy modły do potęgi wiecznego ognia, patrona naszego miasta.
No proszę, kolejny dziwok, wybaczcie.
Tylko niezłomna wiara
W wiecznym płomieniu nasze grzechy.
O!
Czyżby to słynny Geralt z Rivii?
Zostaw mnie! Tyle podatków na straż idzie, a ci taki element wpuszczają.
Od tego kolesia idziemy. Balwierz. Tutaj się nazywa balwierz fryzury i tak dalej.
Nożyczki i brzytwy świeżo naostrzone.
Dałbyś radę mnie ostrzyc?
O!
Bywaj.
Ja tu mogę jakoś obrócić? Nie, ja tak nie chcę mieć na pewno.
Witam szanownego pana. Nożyczki i brzytwy świeżo naostrzone.
Dałbyś radę mnie ostrzyc?
Nie, to nie, nie.
Dobra, zostawimy coś takiego.
Bywaj.
Nie.
Wit.
No i teraz mamy fryzurę jak Żebrowski.
Bywaj.
Wyobraź sobie, że straż odmawia jej poszukiwań. Uroczo wyglądasz.
Dziękuję.
Dobry!
Nie spotkaliśmy się przypadkiem w...
Au!
Słyszałem kilka ba... A przepraszam.
Witaj ponownie. To jak?
Może kiedyś się przyda. Poza tym nie ma nic ciekawego, ale chcę zagrać w karty. A że ja mam jeszcze chwilę czasu, zagrajmy.
Rozmawiajmy na mniej kontrowersyjne tematy. Mam ochotę na partyjkę gwintem.
To znaczy, jak on zablokował zdolność mojego dowódcy, to znaczy tylko tyle, że karty te są cenniejsze niż były.
Świetnie. O. Jeszcze lepiej. Teraz mogę pasować, bo on rzuci szpiega, da mi jeszcze cztery dodatkowe punkty, będę miał pięćdziesiąt pięć i on... No, ma dwóch szpiegów. Trzech szpiegów miał, trzech zostawił sobie w łapie na koniec. Fantastycznie. Co, i jeszcze dobiera szpiegów? Świetnie. Ekstra, on mi teraz grę urobił całą. I <laughs> ja cię. Typ jest fantastyczny. Chcę tego rzucić, bo jeszcze nigdy go nie rzucałem. Świetna karta. Bo jednak lepiej rzucę to. I ta się nie przydała jednak. No ale dobieramy jeszcze jedną kartę. Tak?
No i na pole wkracza Gwynblade. A, on już spasował. No dobra. Jak chcesz.
Niech żyje.
Czyste niebo. Ile ja już mam tych kart? Nie są mi zupełnie potrzebne.
Słuchaj, to nie wszystko. Podobno to wcale nie jego córa. Co ty?
Tu są jeszcze jacyś ciekawi kupcy w okolicy. U tego nie byłem. No i chyba u tego nie byłem. Przejdźmy się.
Nie masz kurwa prawości na tym świecie.
Barbarzyńca.
No nie mów do mnie jak do matki.
Uważaj!
No proszę, Wiedźmin.
I najgorsze, ale to najgorsze teraz jest to, że aby ulepszyć pancerz mój, muszę wyruszyć do Królestwa Wina. Krew i wino. Czemu nie mogę tego zbadać?
Tacy jak ty to tylko choroby przenoszą, dyfetyzm i dezercję.
Ojejku, ale masz oczy.
Ja tu jest...
Tobie, Wiedźminie, łowcy nie podskoczą, ale taki nie ludź to co im może?
Nie będzie łatwo wyszukać magów w tym mrowiu. Łatwiej niż ci się wydaje. Wystarczy wtopić się w tło. Jak niby? Rozpuścisz pogłoski, że masz chorego ojca. I jedyne co
Są jacyś kupcy jeszcze. Warto ich odwiedzić wszystkich.
Zmieszka wy...
Nie wiem, czy coś od...
Już klasycznie. Lubię tak zaczynać, bo to jest chyba jedyna możliwość, żeby wyrzucić w pierwszym momencie osiemnaście do mocy. A on niech się z kart wypierdala, tak jak to robi tutaj. Świetnie. Teraz wystarczy, że go pobiję. W sumie tego już nie pobiłem. No, nie musiałem wcale tego rzucać. Kartę Leszego chyba też mam, tego Drauga chyba też mam kartę. Zuś. Ale teraz to, to jest najgłupsze, nie? Ja mogę to łatwo wygrać. No i co on zrobi teraz? To było zagranie mistrzowskie. Ale gdyby nie to, że on poprzednią rundę tak to roz, rozsadzał mocno, no to ja bym już w drugiej go skończył.
A.
No proszę, kolejny dziwotwór.
A wy w zimie też z głodu zdychają?
Towaru nie dotykać.
Końskie.
Witam wybawcę.
Co?
Nie pamiętasz mnie, panie, ale ja ciebie owszem. Stanąłeś w mojej obronie, kiedy dwóch rzezimieszków chciało mnie obrabować.
A, tak, rzeczywiście. Dałem im to, na co zasłużyli.
Od tamtej pory zawsze możesz liczyć u mnie na zniżkę.
Nie wiedziałem.
Pokaż mi.
Eee. To takie towary to nawet nie muszę liczyć na zniżkę, bo nic stąd nie kupię, koleś. A zagramy w Gwinta innym razem.
Gdzie?
Roboty szukacie, mistrzu?
Ej, siwy!
W wiecznym płomieniu naszych...
Novigrad.
No, co tam masz?
Akcesoria magiczne, składniki alchemiczne, eliksiry i tak dalej.
Ciekawe, bo na czarodzieja nie wyglądasz.
Ani nie wyglądam, ani nie jestem. Ja tylko <laughs> upewniam się, że rzeczy, które zostają po nieszczęśnikach spalonych na stosie, trafią w odpowiednie ręce.
Pokaż, co masz.
Same białe kruki w okazyjnych cenach. Uż, kurwa, nie widziałeś mnie!
Ten niziołek, co to był za jeden? I czemu zwiał, jak nas zobaczył?
Zostawił zupę na ogniu.
Żebym ja ciebie nie zostawił na ogniu, cwaniaku. Będę miał cię na oku. Idziemy. Dość mam tej roboty.
Bohaterze ty mój, wchodź, niech no cię wycałuję.
Ej, siwy! Chcesz ubić interes? Równy z ciebie gość, że mnie nie wsypałeś. I za to należy ci się, kolego, zniżka. To co, pohandlujemy?
Niech będzie. Może tym razem nikt nam nie przerwie.
Książki wszystkie, co tu mam już przeczytane. Składniki alchemiczne. A czy ja takich potrzebuję?
Nic straży kabluje.
Żony za...
Się rezisz!
Tu jest. Ja, co tutaj jest takie czerwone?
Giń, mutancie!
A, to jest takie czerwone.
A pieniądz jakiś masz?
Ty, piękny.
Dobra, to my na tym tu przestajemy. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i do usłyszenia. Hej!